Siemanko, siemanko, dzisiaj testujemy kepsa, który się dzisiaj otworzył w Zabrzu na ulicy Krakowskiej 7, 43. MB King Kebab. 2 godziny czekania, bo dzisiaj była promocja 50% taniej, więc tych ludzi nabyło tak, że masakra. A ile warty kebab? Zobaczymy za chwilę. Zamówiłem dwa kebaby. Jeden to jest specjal kebab, drugi jest American kebab i obydwa są w tortilli. Zobaczymy, jak będzie smakować. Mięso baranie. Przyznam się tak, że w sumie pierwszy raz będę chyba jadł baranie mięso w kebabie. Pozwoliłem sobie je przekroić. Mój młody pomocnik Wam pokazuje akurat, jak one w środku wyglądają. Czuć to mięso, że jest troszkę inne. Jak będzie smakować, to zaraz się dowiemy. O, pies się akurat dowala, chce też zjeść, ale nie pozwolimy mu, bo co moje, to moje. Nie rusza. Amerykan a specjal różni się tylko tym, że specjal ma podwójne mięso. Wygląda to w ten sposób, trochę słabo jak na podwójne mięso. Amerykan jest z frytkami. Zapomniałem poprosić, żeby sosy dali osobno, tylko dlatego, że ja wolę, jak są osobno, wtedy się nie robi taki klef w tym kebabie w środku. Ale dobra, tyle gadania, kosztujemy, zobaczymy, jak to smakuje. Pierwszy wjeżdża specjal. Szczerze, trochę zasusza. Mięso baranie ma jakiś tam posmak, który już akurat miałem przyjemność jeść. Myślałem, że nie jadłem, a jednak jadłem. Szczerze, ja nie jestem zwolennikiem kebabów, bo się ich w życiu przejadłem. Ale spoko, na pewno go wmucę. To co, kosztujemy następny. I będziemy też wiedzieć po pierwszym gryzie. Teraz jest Amerykan, czyli z frytkami. Tu czuć sos taki bardziej majonezowy. Nie przeszkadza, jest wszystko ok. Frytki wiadomo, zrobiła się mała łyga. Ogólnie jak chodzi o Zabrze i moją dzielnicę, Rokietnicę, to chyba najlepszy kebab, jaki tutaj powstał, bo są w tym momencie 3. I bardziej będę do niego wolał uczęszczać niż do innych.
W tym Amerykan jest wyczuwalny sos. W tym niestety jeszcze się nie dogryzłem, ale w tym się ugryzłem i był sosik pół na pół, czyli ostry i czosnkowy. Czuć majonezik, czuć, że lekko pieczy, ale to nie jest taka ostrość, że pali z dwóch stron. Jest ok. Za dwa kebaby zapłaciłem 28 zł, ale to tylko dlatego, że dzisiaj jest promocja 50%. Co? Ja mucę te kebabki i tyle. Bo jak na razie mi smakują, może dlatego, że jestem głodny po pracy i jeszcze nic nie jadłem. A 2 godziny czekania na takiego kebaba to trochę czas spory, ale wiadomo, otwarcie. Czy jakby ktoś będzie w pobliżu, będzie chciał wpaść, pewnie się nie zawiedzie. O, w ogóle skosztujmy samego mięsa, bo tutaj mi wystaje. No, też mogę powiedzieć, że jak chodzi o strukturę mięsa, już jadłem lepsze kebaby, ale ja nie narzekam, bo no nie narzekam, no nie, ja nie jestem zwolennikiem jakichś tam kebabów, więc moja cena jest taka pół na pół, nie bierzcie jej też no, w 100% za wyznacznik, bo wiadomo, ten, kto jest miłośnikiem i fanatykiem kebabów, to całkiem inaczej ocenia, a ten, który podchodzi do tego sceptycznie, to połowa tych kebabów będzie po prostu przeciętnych i mało co będzie się wybijać na pierwszy plan, jak chodzi o kebaby. Dobra, ja się z Wami żegnam, wcinam i do zobaczenia.